Lechosław rymuje dla dorosłych. O seksie krótka rozprawa. Jak wiadomo wszystkim w świecie, wszyscy lubią pieprzyć przecie. Pieprzą mali, pieprzą duzi, w pizdę, w dupę i do buzi. I rybacy na swych kutrach, Eskimosi w swoich futrach. Stare baby, te rozpustne, lubią masowanie ustne, a te, co już nie chcą i po piździe się nie łechcą, w nowym sporcie sił próbują, chętnie męża handjobują. Quasimodo jak ropucha, na dzwonnicy też porucha. Stary Gienio gdzieś pod lasem też zamoczy sobie czasem. Reumatyczka choć ją boli, nawet kolbę opierdoli. Na kucakach lub kolanach, lubi sporty te od rana. Nawet proboszcz i to zdrowo, też pobzyka hardkorowo. Pigmej z chujem byle jakim się załapie na bukaki. Nie przejmuje się kuśką małą, byle z chuja coś leciało. I sportowcy na zawodach też wypatrzą, która młoda, która ładna, która piękna, która w cyckach jest ponętna, która ręką zrobi gest, która na dopingu jest. Policjantki i gliniarze lubią bzykać się przy barze, a od piwa pęcherz puchnie, może w kiblu coś się stuknie. Na seksparty też jest fajnie, każdy młóci co popadnie. Jeden facet raz się wrobił, no i laskę komuś zrobił. Od połknięcia się nie wymigał, no i w kiblu za to żygał. U swingersów prosta rzecz, aby czyjąś żonę mieć. I wymiana ich nie trwoży, każdy sobie zachędoży. Masochiści tak już mają, że się bóle podniecają. Lateks, skórę na się włoży, pejcze w dupę też przyłoży. Oto seksu inna postać, byle w pierdol mocno dostać. Inni nad pissingiem się nie rozwodzą, takim dobrze, mokrzy chodzą. A najgorsi onaniści, bo se trzepią z nienawiści, bo nikogo nie kochają, no i małe kuśki mają. I myślenie im nie służy, od trzepania nie wydłuży. Lesby, geje to jest temat, oni mają też swój schemat. Panie robią to namiętnie, za to geje w dupę chętnie. Rzekomo wielką rozkosz czują, rzadko kiedy się brandzlują. Jeden facet dildo sprzedał, no bo w dupę to nie pedał. I anala wciąż stosuje, ponoć żona coś tam czuje. Laski ciągle prowokują, bo miniówką swoją szczują. Zgrabne nogi, zgrabne uda, duże piersi robią cuda. I jak chłopy je przelecą, na policję nie polecą. Bo udają nieprzestępne, lecz są w kroku bardzo chętne. One tylko tak udają, że swą cnotę ukrywają. A jak ktoś po udzie pogładzi, niejedna do banana się dosadzi.
Brzydkie też mają amatorów, którzy sięgają do swych rozporów. Wypuszczeni nawet na grubych zrobią gwałt, nawet jak trzeba się przedrzeć przez parę fałd. A jak trudno będzie zająć się piczą, to Hiszpana se poćwiczą. Są też tacy desperaci, co wyliżą pizdę babci. Wstrętu u nich jednak brak, bo co fałda, inny smak. Seks też kasą włada, kto zapłaci, ten se wkłada. No i dziwki robią mądrze, kopulują za pieniądze. Lecz tłuściochy mają gorzej, oni płacą trochę drożej. Bo jak się na dziwkę uwali, to jej oczy wyjdą ze skali. I udusić się też może, dlatego płacą trochę drożej. Bogatemu grubasowi bardzo często kutas stoi, bo ma żonę bardzo ładną, piękną, zwiewną i powabną. No i grubas se porucha, mimo pokaźnego brzucha. Teraz cierpi zgrabna, mała, bo na kasę poleciała. Piękni, młodzi i bogaci zaglądają też do gaci, lecz nie swoich, tylko innych, pobratymców płci przeciwnych. I zdradzają się nawzajem, bo im kasa dużo daje. Sprzedawczyni dupy da, no i zaraz awans ma. Sekretarką wnet zostanie, dyro lubi obciąganie. Seks wciąż ludzi ciągle nęci, jebią głupi i docenci. Młodzi, starzy oraz mnisi, głuchoniemi chociaż cisi. Wszystkie nacje kopulują, seksy pociąg do się czują. I nieważne są podziały, każdy lubi moczyć pały. No to teraz wszystko wiecie, to seks rządzi na planecie. Na seks patrzę ze wstrętem, no bo jestem impotentem.